Dobry. O, potwierdzacie. Bardzo dobry dzień. Dzień naszych rekolekcji, kiedy w sposób szczególny Pan Bóg pochyla się nad nami, bo Jemu zależy na nas. Mówiliśmy o tym, że nawrócenie, a to jest istota Wielkiego Postu, jest dwuetapowe. Pierwszy etap nawrócenia to poznawania prawdy o sobie. Ale prawdą o mnie, o Tobie nie jest to, co my myślimy o sobie, mówimy, ale to, co mówi Słowo Boże. A drugi etap nawrócenia to poznawanie Bożej miłości, która jest lekarstwem dla nas grzeszników. Ale nie jest łatwo, kochani, odkryć tę prawdę o mnie, że jestem grzesznikiem. My chcemy, aby ludzie o nas dobrze myśleli i mówili. Też ciągle dajemy dobre świadectwo o sobie, a słabości i grzechy skrzętnie ukrywamy. I żeśmy osiągnęli tutaj pewną doskonałość w tym ukrywaniu naszych grzechów, że już nie wiemy tak naprawdę, kim jesteśmy. Mamy mnóstwo masek nałożonych na siebie, aby robić dobre wrażenie. Jeżeli ktoś coś złego o nas powie, od razu mamy żal, pretensje i mówimy, że jeszcze z nami tak źle nie jest. Porównując się z innymi, oczywiście z gorszymi, żeby lepiej wypaść. No a dlaczego taką mamy postawę? Bo boimy się jednego, odrzucenia, braku akceptacji, gdy ktoś odkryje prawdę o nas. Wielu z nas również od dzieciństwa nigdy nie jest sobą, bo zawsze wzrastamy w funkcji innych ludzi, w projekcji innych ludzi. Chcemy sprostać oczekiwaniom innych. Jako dzieci chcieliśmy sprostać oczekiwaniom naszych rodziców, potem może grupy rówieśniczej, potem narzeczonego, narzeczonej, męża, żony, proboszcza, nie mieszy kogoś. I nigdy żeśmy sobą nie byli. To jest coś strasznego. Żyć w funkcji innych ludzi. Znowu z jakiego powodu? No z lęku przed odrzuceniem, brakiem akceptacji. I wtedy, kochani, Pan Bóg jest też bezradny, bo Pan Bóg nie chce nas zbawić takimi, jakimi chcieli, abyśmy byli rodzice, mąż, żona czy ktokolwiek inny. Pan Bóg chce nas zbawić takim, jakim jesteśmy, ale my nigdy sobą nie byliśmy. I wtedy jedyną szansę Panu Bogu dajemy, kochani, kiedy? W godzinie śmierci. Bo nikt z nas nie umiera już w projekcji kogokolwiek innego, tylko umiera sam.
Mam pytanie do was. Czy żeście kiedykolwiek się zgorszyli Pismem Świętym, czy nie? Nie. Bo Pismo Święte jest pobożną książką, tak? Nieprawda. Nieprawda. Znam pobożniejsze książki niż Pismo Święte, chociażby Dzienniczek siostry Faustyny jest bardziej pobożny. A jeżeli żeście z Pisma Świętego zrobili pobożną książkę, to bardzo źle. Słuchajcie, gdy Jezus nauczał, niektórzy zatykali uszy, nie mogli tego słuchać. Byli tacy, którzy mówili, że przez Belzebuba Jezus przemawia. A wy się nie gorszycie, mówicie, to pobożna książka. Słuchajcie, ja pamiętam, gdy byłem ministrantem po soborze, Kościół wprowadził do liturgii czytania Starego Testamentu, bo przedtem nie było. I pamiętam, jak babcie pobożne po mszy przychodziły do proboszcza, a księże proboszczu, czy to wszystko z tego Pisma Świętego musi być czytane? O tych gwałtach i wojnach, o tych sprośnych starcach, o których dzisiaj słyszeliśmy, którzy chcieli zgwałcić tą cnotliwą Zuzannę. O tym lubieżniku Dawidzie, o tym Salomonie, który miał te haremy tych nałożnic. I jeszcze ksiądz mówi, oto Słowo Boże. A to, co wam teraz powiem, was nie zgorszy? Że prostytutki, złodzieje, zabójcy wyprzedzą tu nas wszystkich zgromadzonych do Królestwa Bożego. To nie jest gorszące, ale przynajmniej oburzające. Jak tacy ludzie, jak prostytutki, zabójcy i cudzołożnicy mają wyprzedzić do Królestwa Bożego, gdy kiedyś mówiłem rekolekcję i podobną katechezę głosiłem, po mszy świętej do zakrystii przychodzi wzburzony mężczyzna i mówi: proszę Pana, nie mogę mówić proszę ojca czy księdza, bo to się usłyszałem, jest nie do przyjęcia. Ja staram się prowadzić porządne życie, a dzisiaj słyszałem, że prostytutki i złodzieje wyprzedzą mnie do Królestwa Bożego. Ja mówię, proszę Pana, te pretensje to nie do mnie, tylko Pana Jezusa. Ja tylko zacytowałem. Ale patrzcie, jak się zgorszył. I właściwa reakcja, oczywiście. To jest skandaliczne, co mówi Pismo Święte.
Ale kochani, dlaczego prostytutki, złodzieje i zabójcy wyprzedzą nas w miarę możliwości przyzwoitych ludzi, chodząc do kościoła? Dlaczego oni wyprzedzą nas Królestwa Bożego? Nie dlatego, że prostytutka jest prostytutką, będzie pierwsza w niebie, a zabójca zabójcą. Nie bądźmy przewrotni. Tylko jeżeli tacy ludzie odkryją Bożą miłość, że Bóg ich kocha, to wiedzą jedno, czego my nie wiemy. Co wiedzą? Że Bóg ich za darmo kocha. Że w prostytutce, zabójcy nie ma nic, za co Bóg mógł ich kochać, nie? A jeżeli kocha, to za darmo. A my ciągle myślimy, że Pan Bóg powinien nas kochać, no bo to i tamto, tak? Chodzimy do kościoła, takich grzechów jak inni nie popełniamy, a więc jest w nas coś, za co Pan Bóg powinien nas kochać. I szydło wychodzi bardzo szybko z worka. Spotka nas jakieś nieszczęście, cierpienie, od razu mówimy, a za co Bóg mnie karze? Aha, jest w tobie coś, uważasz, że Bóg powinien ciebie kochać, a Bóg kocha za darmo. I jeżeli, kochani, nie zobaczymy swojego grzechu, tak naprawdę też nie doświadczymy Bożej miłości. To jest, kochani, tak jak w ciągu dnia zapalisz światło w domu. Nie widzisz, że ono rozjaśnia. Nie widzisz światła na tle słońca, ale w ciemności zobaczysz światło. I też na tle swoich grzechów dopiero jesteś w stanie zobaczyć darmową Bożą miłość. Słuchajcie, to, że my uważamy się za lepszych, wcale nie znaczy, że jesteśmy nimi. Pamiętacie, co Chrystus powiedział do faryzeuszy, do tych pobożnych, przyzwoitych ludzi, że są jak groby pobielane, z zewnątrz biała powała, ale w środku smród i zgnilizna. I to odnosi się do nas. Robimy wrażenie ludzi przyzwoitych, dobrych. Ale co jest w naszym sercu? Jak jest nasze wnętrze? I kochani, i teraz podejmiemy ten trud zbijania tej białej powały, dobrze? Zrywania tych masek, robiących wrażenie przyzwoitych, dobrych ludzi. Ja będę uderzał w tę waszą białą powałę tym mieczem Słowa Bożego. Dobrze?
A więc pierwsze uderzenie mieczem słowa. Święty Jan pisze: jeśli mówimy, że nie mamy grzechów, samych siebie oszukujemy. Dalej Słowo Boże mówi: nie masz człowieka, który by żył, a nie zgrzeszył. Dalej mówi Słowo Boże: wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej. Z wyjątkiem Maryi, Kościół naucza. Sprawiedliwy 7 razy dziennie upada. A teraz jeszcze mam pytanie. Czy jest tutaj jakiś święty? Święty Paweł, Agnieszka, Barbara, Monika, Jan, Mariusz. Jest jakiś święty? Ręka do góry. Nie ma. Dobrze. Dobrze. Ale się obróci przeciwko wam. Skoro nie ma tutaj świętych, to teraz skonfrontujmy swoje mniemanie o sobie i mówienie z tym, co mówił święty Paweł o sobie. A stary święty Paweł pod koniec swego życia w liście do Rzymian mówi co? Że wie, co jest dobre, pragnie dobra, ale czyni to zło, którego nie chce. I mówi co? Jestem skończonym grzesznikiem. A na innym miejscu święty Paweł mówi, że Jezus przyszedł zbawić grzeszników, z których pierwszy jestem ja. Dajesz takie o sobie świadectwo? Patrzcie, święty Paweł daje takie złe świadectwo o sobie, że jest skończonym grzesznikiem i jest pierwszym z grzeszników. Ale ty nie. Nie, nie, z tobą jeszcze nie jest tak źle jak z innymi, nie? Są gorsi od ciebie. I teraz, kochani, musimy ocenić, kto mówi prawdę o sobie. My czy święty Paweł? A może święty Paweł tak mówi dla jaj tylko? Nie? On ma prawdę? Aha, kochani. Więc musimy poznać prawdę o sobie, żebyśmy mogli o sobie powiedzieć to, co święty Paweł powiedział, bo on mówi prawdę. Kochani, jaka jest antropologia biblijna? Biblia mówi, że jako grzesznika urodziła mnie matka. I że tylko Bóg jest dobry.
Że ani ty jako matka nie rodzisz aniołów, ani ty nie zostałeś urodzony jako anioł, tylko grzesznik. Taka jest antropologia biblijna. A Jezus mówi w rozmowie z tym bogatym młodzieńcem, gdy on był przekonany o swojej dobroci, pamiętacie? I przychodzi do Jezusa i smęci: nauczycielu dobry, co mam czynić? A Jezus wtedy jeszcze nie objawił swego bóstwa i żeby dobroci nie wiązano z człowiekiem, mówi: a któż jest dobry? Tylko Bóg jest dobry. I zdemaskował tego młodzieńca. Zachowywał wszystkie przykazania od dzieciństwa, a żył w idolatrii pieniądza po uszy. Bo Jezus chciał go wypróbować. Sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, wtedy idź za mną. On odszedł smutny, pisze ewangelista, bo miał wiele majętności. Niby dobry, a żył w idolatrii pieniądza. Jezus mówi, wy chociaż źli jesteście, umiecie dawać dobre rzeczy swoim dzieciom. Tak, stać nas na jakieś dobre czyny, ale kochani, nasza dobroć zawsze, zawsze jest zabarwiona czym? Oczekiwaniem na wdzięczność, na odwzajemnienie. Jeżeli za naszą dobroć nikt nam nie dziękuje, nie odwdzięcza się, to my mówimy już koniec z naszą dobrocią, że tak nie jest. A więc nie łudźmy się, nie łudźmy się. A prorok Izajasz mówi, że nasze dobre uczynki mają wartość skrwawionej szmaty. Co to znaczy? Wtedy kobiety nie znały podpasek. To był efekt miesięcznej przypadłości kobiety. O taką wartość w oczach Bożych mają nasze dobre uczynki, jak skrwawiona szmata. I kochani, słuchajcie, my musimy budować nasze wzajemne relacje małżeńskie, rodzinne, relacje w Kościele, w jakiejkolwiek wspólnocie i w zakonie na antropologii biblijnej, bo inaczej się wyłożymy. Będziemy mieli do siebie pretensje i żal. Będziemy się gorszyć i nie będziemy mogli sobie wybaczać. No bo jak on mógł mnie zawieść? No jak nie mógł, jak mógł? Rozumiecie? I święty Paweł, prorok Jeremiasz przestrzega nas, mówiąc: przeklęty, kto pokłada nadzieję w drugim człowieku. Bo kim jest ten drugi człowiek, żeby nie mógł ciebie zawieść, rozczarować?
Przecież Psalm 51 mówi, jako grzesznika urodziła mnie i ciebie matka. Żadna matka aniołów nie rodzi. Słuchajcie, my mamy złą antropologię. Większość z was tak myśli, że dziecko rodzi się niewinne, tak, a potem ten zły świat, źli ludzie, złe środowisko psuje tych aniołów urodzonych przez matki. No ale kochani, kto was oszukał, że matka rodzi anioła? Pismo Święte mówi, że grzesznika. I na tej prawdzie musimy budować relacje, żeby się nie potępiać, nie gorszyć się wzajemnie, żeby móc sobie wybaczać, a nie żyć w braku przebaczenia. Słuchajcie, to przekleństwo, o którym mówi prorok Jeremiasz, przeklęty, kto pokłada nadzieję w drugim człowieku, może cię już dotknęło. Ja nieraz jestem świadkiem przy konfesjonale właśnie tego przekleństwa, jak matki na starość płaczą i mówią: Ojcze, dzieci nas zawiodły na starość. Myśmy pokładali nadzieję w swoich dzieciach na starość, jako nasze zabezpieczenie. Żeśmy przekazali majątek, dom, a teraz nie mamy dobrego słowa, nie ma miejsca dla nas w domu, chcą nas odejść do domów opieki społecznej. Ojcze, dzieci nas zawiodły, oszukały, wy nie, mamuśka, nie dzieci. Nie zawiodły, nie oszukały. Demon was oszukał. Żeście nie szukali woli Bożej. I pytają się te matki zapłakane, a co teraz, ojcze, robić? Ja mówię, teraz ponosisz konsekwencje twojego grzechu. Ale czemu nie przyszłaś pytać się o poradę, co masz robić przed zapisaniem majątku swoim dzieciom? Ja bym ci nie powiedział, co masz robić. Ja bym ci powiedział, co Pismo Święte na ten temat mówi. A Księga Powtórnego Prawa mówi, nie zapisuj majątku za życia swoim dzieciom. Wyraźnie mówi. Bo kim jest twoje dziecko, żeby ci nie zawiodło? Grzesznikiem. Albo może w inny sposób to przekleństwo ciebie dotknęło. Pokładałaś może nadzieję na szczęście, na miłość i życie w tym mężczyźnie narzeczonym. Może nie doświadczyłaś miłości w swoim domu, w swojej rodzinie, ale to pragnienie, głód miałaś i pokładasz nadzieję w tym narzeczonym, że on da ci szczęście, miłość i życie. I co mówiłaś wtedy? Ja bez niego żyć nie mogę.
Ale on cię rozczarował, bo ani aniołem nie był, ani księciem z bajki, tylko grzesznikiem, biedaczkiem. I nie był w stanie dać ci szczęścia, ugasić głodu miłości i życia. I rozczarowana, co mówisz teraz? Ja przez niego żyć nie mogę. Ale dalej pokładasz nadzieję w kim? Rozczarowana mężem, w swoich dzieciach, tak? I mówisz, że dzieci się bardziej kocha niż swego męża. I inwestuje swoje afekty, uczucia w swoje dzieci w nadziei na odwzajemnienie, że one nadadzą sens twojemu życiu. Ale nie urodziłaś aniołów. I dzieci zawiodą i rozczarują. I gdy były małe, mówiłaś, małe dzieci spać nie dały. A teraz co mówisz? Duże dzieci żyć nie dają. Ale jeszcze w kim na starość pokładasz nadzieję? W wnukach. I co babcie mówią, że wnuki się bardziej kocha niż swoje dzieci. Ale i wnuki nie są aniołami. Nieraz, kochani, gdy chodząc po kolędzie, widziałem te ołtarzyki w domach tych babci. Na każdej półeczce, każdej szafeczce portrety tych wnuków. A ja wtedy złośliwy Kaszub pytałem się, a czy któreś z tych wnucząt ma babci zdjęcie w swoim pokoiku? I potem babciom robiło się przykro. I rozczarowane na starość, co mówią, proszę księdza, jak te wnuki były małe, takie słodkie by się je zjadło. A teraz, babciu, szkoda, że się nie zjadło. I przyłączy się potem do chóru bankrutów, którzy mówią, że Panu Bogu starość się nie udała. Czy ty możesz oskarżyć Pana Boga, że coś szczwarzył? Nie, to my czwarzymy Panu Bogu nasze życie. Dotyka nas przekleństwo pokładania nadziei w drugim człowieku. Przeklęte. Mówi wyraźnie Słowo Boże. Nie dajmy się zwieść. Nie dajmy się zwieść. Ale kochani, dlaczego właśnie mamy takie nastawienie, że pokładamy nadzieję na człowieku i oczekujemy się, że on powinien właśnie sprostać, nie powinien zawieść. Ciągle Wymagamy, żeby ktoś był dobry. Idealizujemy, że narzeczony, narzeczona, mąż, żona powinna być dobra, ksiądz powinien być dobry, zakonnik powinien być dobry, nie? Skąd to się bierze? Wiecie skąd? Ja myślę, że to jest ta tęsknota za utraconym dobrem z raju. W raju było wszystko dobre. Człowiek był dobry, małżeństwo było dobre, świat był dobry. Ale po grzechu pierworodnym wszystko jest skażone. Ale diabeł wykorzystuje tę tęsknotę za tym dobrem i jeździ jak na łysej kobyle, żeby nas niszczyć, żebyśmy się gorszyli wzajemnie, potępiali, żebyśmy nie mogli sobie przebaczyć. Ale jeżeli przyjmiemy antropologię biblijną, kochani, wytrącimy ten atut demonowi. Nie będziemy się gorszyć, nie będziemy się potępiać, będziemy mogli sobie wybaczyć, bo kim Ty jesteś, żeby nie mógł mnie zawieść? Biedaczkiem, jako grzesznika urodziła Cię matka. Słuchajcie, diabeł też by mnie zniszczył. Jak byłem młodym człowiekiem, też idealizowałem życie. Myślę, jak wielu młodych. Szukałem też ideałów życiowych. Nie chciałem być księdzem, zakonnikiem. Ja od dzieciństwa, kochani, marzyłem, żeby być rolnikiem. Mieszkałem w mieście, miałem tyle ziemi, co w skrzynkach na balkonie i w doniczkach. Po maturze ubiegałem się o przyjęcie do Akademii Rolniczej w Olsztynie. Dzisiaj widzę, kochani, jaki Pan Bóg jest cudowny. Jak dobrze mieć pragnienia. Dziś jestem i księdzem, i zakonnikiem, i rolnikiem. Naprawdę, Pan Bóg jest cudowny. Miejcie marzenia. I po maturze, po egzaminach już na uczelnię, nasz katecheta zorganizował nam wycieczkę do Niepokalanowa. Tam pierwszy raz zobaczyłem żywych zakonników. Nigdy ich nie widziałem, w moich okolicach nie było żadnego zakonu. Szukając jakiegoś ideału, zafascynowała mnie postać świętego Maksymiliana. Jego gorliwość apostolska aż do Japonii, Niepokalanów, a zwłaszcza jego postawa w Oświęcimiu, gdy oddał życie za ojca rodziny. I pamiętam ten wieczór w Niepokalanowie, mój kolega taki najbliższy mówi, ale byłyby jaja, jakby ktoś z nas został w tym zakonie. Wtedy jeszcze myślałem, że ja mógłbym zostać. Ale drugiego dnia jesteśmy w Warszawie I tam jest dla mnie takie pewne miejsce sentymentalne. Na rynku Nowego Miasta jest taka zabytkowa, żeliwna pompa, pod nią jest ławka, naprzeciwko klasztoru Sakramentek. I mój katecheta mówi tak żartując, jak kto by chciał być świętym Maksymilianem, to tu jest siedziba Francmanów, to może się zgłosić. I ja pod wpływem tej sugestii na kolanach pod tą ławką napisałem podanie o przyjęciu do zakonu, argumentując, już mniej więcej, nie wiem dokładnie jak to było, że chcę być świętym Maksymilianem albo jak święty Maksymilian. Ja byłem święcie przekonany, że każdy franciszkanin to święty Maksymilian. Gdybym nie miał tego przekonania, to bym nie wstąpił, nie? I słuchajcie, gdy przyjechałem do nowicjatu, szukam tych świętych Maksymilianów w tym zakonie. Ja ich nie widzę. Rozczarowanie. A potem demon wyostrzył mój wzrok i krytycyzm. Widzę same wady u tych zakonników, jakieś przywary. No nie jestem rozczarowany. Myślałem, że to święci Maksymilianowie, bo to chcę nim być, a to są diabły w habitach. Zbuntowany, zgorszony, występuję z tego zakonu. Ale Pan Bóg miał litość nade mną. Otworzyłem się takim starszym zakonnikiem, który wzbudził jedyny we mnie jakąś sympatię i mówię mu o swoim rozczarowaniu, swoim zgorszeniu, a on mnie sprowadził na ziemię. Mówi, głupi jesteś, jak myślałeś, że każdy franciszkanin to święty Maksymilian. Świętego Pan Bóg daje raz na 100 lat. Ale my nie jesteśmy diabłami, jak nas teraz widzisz, ale jesteśmy słabymi ludźmi, którzy mimo swojej słabości, wad i grzechów idziemy drogą powołania. Dzięki miłosierdziu Bożemu i to, że potrafimy sobie wzajemnie wybaczać. Bo On uratował moje powołanie. I kochani, i dzisiaj jestem właśnie bardzo uwrażliwiony, żeby przez idealizowanie życia diabeł nas nie niszczył. Nie wiem, czy potwierdzicie mi. Kto jest największym naiwniakiem na świecie? Wielu z was to przeszło, przerobiło. Kto jest największym naiwniakiem? Ja mam odwagę powiedzieć, nie wiem, czy potwierdzicie. Narzeczeni. Zgadza się? Dlaczego? Bo wszyscy narzeczeni przed ślubem myślą, że ich małżeństwo będzie cudowne, wspaniałe, nie? No bo gdyby takie nie miało być, to by się nie pobrali, tak?
Zawsze to wychodziło w rozmowie mojej z narzeczonymi, gdy omawiałem to pytanie, czy chcecie w tym związku wytrwać w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia. A ci narzeczeni tymi maślanymi oczyma patrzą na mnie i mówią, u nas źle nie będzie. No przecież jakby miało być źle, to się nie pobiorą, tak? A gdy mi się już wydawało, że ich przekonałem, że będzie to źle, to jaka odpowiedź? To my się rozejdziemy, proszę księdza. A ja mówię, ale przykro mi bardzo, nie ma takiej formuły zaślubin, że ślubuję ci miłość, wierność i nie opuszczasz do rozwodu, tylko jest aż do śmierci, nie? Patrzcie, dzisiaj młodzi ludzie nie są gotowi, żeby sobie przebaczać, że brać grzechy słabości współmałżonka na siebie i umierać z ich powodu. Nie, my się rozejdziemy. Nie idealizujmy życia. I też, kochani, nie ukrywajmy swoich słabości małżeńskich, kryzysów, nawet kłótni przed dziećmi. Tak niektórzy rodzice oszukują swoich dzieci. Kłócą się ze sobą, ale tylko żeby dzieci nie widziały. To błąd podstawowy. Oszukujecie swoje dzieci. Dzieci mają widzieć wasze słabości i wiedzą, że mama z tatą żyją, ich małżeństwo trwa, nie że są cudowni, tylko że potrafią sobie przebaczać. Słuchajcie, małżeństwo moich rodziców nie było idealne. Nie było idealne. Nieraz mama płakała, byłem świadkiem kłótni. Ojciec był dobrym, ale miał swoją słabość. Był nałogowym karciarzem. Przegrywał naprawdę duże sumy w pokera. Czasami nawet było tak, że mama nie miała na chleb rano. Ojciec mój był sierotą, więc nie doświadczył miłości też. Jego rodzice na wywózce w Rosji zginęli. On został wychowany przez rodzinę niemiecką, źle traktowany w Chełmie nad Wisłą. Poznali się moi rodzice w maju 1939 roku. I słuchajcie, tu był klucz, który dzisiaj dopiero odkrywam, otwieram tajemnicę małżeństwa rodziców. Dla mnie od dzieciństwa Wigilia Bożego